Wariszu, nam potrzeba oswobodzić spacny ać posta, a z was будет sajadiciel. Was daneza. Perewozku zakrutników na robotny łagra, aż dostawica perewozku kontrabandu na policejku bazu. Powicica szuflicka u Vlada, a dokupić instrumentów, nie dimie dla waszej służy. Arbaczniej to, a drajcie razbieria za zakrutników. Paszli eto ku zatrutniskownaja, ać transportnaja wsiem zakrutników ku policejsku maszynu.
Dobra. Siemanko, ja jestem BeeTrain, witam was w kolejnym odcinku symulatora Strażnika Granicznego. Nie chciałem przerywać tego wejścia w kolejny dzień. <clears throat> Niestety musiałem jeszcze raz drugi dzień ogrywać sobie, bo coś mi się źle zapisało. I, i zaczynamy kolejny dzień. Pierwszy odcinek z kamerków w tej serii, siemanko. E, rozprawmy się z naszymi opryszkami. Wejdź do aresztu śledczego i przenieś wszystkich więźniów do radiowozu. Także tak jak mówił komisarz Andrejew, jedziemy na przejażdżkę. Jak mnie słychać? Raz, dwa, trzy, jest git. Dobra. Także bierzemy naszych ziomeczków. Troszkę sobie pospali. dwadzieścia cztery.
Знаете, то шмуглиста бадули.
Ten to chyba nawet czterdzieści osiem spał.
Убрать тратрупсая мелош.
Także cyk, bierzemy ich do radiowozu. I jedziemy ich wywieźć na jakiś Kaukaz albo Gułag.
Choroszno, a теперь забери всем контрабанду. Podzicie ku polickiej maszynie, ać odkryć bagażnik, a trem włożycie pisoltnika.
Pozamykam elegancko, żeby nikt mi się nie włamał.
Eto posłuchać lugażnik statnietno.
Podejdź do radiowozu i otwórz bagażnik, dobra.
Peremytnicie kontrabandu a wszoda z waszego inwentarza na transporty selektów pradometniki ać magazynu.
Przenieś kontrabandę bezpośrednio ze swojego ekwipunku lub przenieś wybrane przedmioty z magazynu. Tak, my tutaj kontrabandę wkładaliśmy, czyli fajeczki i kokainę chyba. Tak. Ten kokaina, wszystko przerzucamy, zawieziemy to na komendę główną. Niech się komendant bawi, niestety nie mam granatnika, ale tym też myślę, że się zadowoli. E, którędy ja mam tędy wejść? A tu jest bramka. Dobra. Dzisiaj chyba przerwa, jeśli chodzi o tutaj sprawdzanie. Żaden samochód jeszcze nie podjechał.
Atajcie, wariszu komandiru!
Siemanko, Repnin, siemanko. Mm, dobra, sprawdźmy, co my tu możemy dać. O, toporek mamy.
Lišto was gotów ku służby.
Już wszystko odkładamy.
Już maszynu.
Ca- cały prawie bagażnik zapełniony, także możemy jechać.
Arbaczniej to stanowka, robocny łagra.
Ja będę kierował.
Wy podrobku ada zakrutników, liśno et artam, elio was gatenia punkt.
Zmień stację. Włącz światła. A gdzie się silnik włącza?
Dobra. E, mapka. I mam jechać na posterunek graniczny. Nie jestem tutaj. Obóz pracy. O. Okej. W jaki sposób się jeździ tu? Dobra, mamy włącz silnik. Jezu, jakąś dziwną chrypkę mam dzisiaj. Co mi tam pokazuje? A, że mam tam jechać. Dobra. Światło mamy włączone. Włączamy silnik i jedziemy. Prawie jak w G T A jakimś, kurczę. Także tędy jedziemy, wywieziemy ich właśnie do Gułagu, niech pracują, niech zarabiają na nas. <clears throat> Jakąś polną dróżką pojedziemy, może nic się tu nie stanie. Ciekawe, czy tu jest jakiś system mm, zasadzek? Będą mogli na nas się zasadzić i nas obrabować.
I zalicz meno.
Żona zabije mnie, gdy dowie się, że wpadłem. No, koleżko, trzeba było myśleć parę dni wcześniej o tym. Takie przemyty właśnie się kończą więzieniem. <clears throat> dziesięć lat więzienia albo sto złotych grzywny, panie kolego. A że ja jestem surowy, no to lecisz do więzienia i będziesz pracował. Yy, czekajcie, jak tu teraz pojechać? Jezu, gdzie ja w ogóle pojechałem? Nie tą drogą. Ale czekajcie, dobra, mogę tą też pojechać i później sobie skręcimy w prawo, także... Jak na tą dziwną gierkę, model sterowania jest... Znaczy model jazdy jest całkiem spoko. Dosyć intuicyjny, w sensie da się wyczuć ten pojazd. Także to na plus na pewno. Ciekawe, czy później jakieś bardziej skomplikowane rzeczy będziemy mogli robić z tym samochodem. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Kieruneczek w prawo, skręcamy i rura, bo nie ma czasu. Praca czeka. No jest i maluszek. Fajnie takie stare autka polskie zobaczyć. O, jak ładnie kwiatuszki macie, kurczę. A drugi maluch zielony. Uuu, kamieniołomy. No to powodzenia, chłopaki, wam życzę. Będzie wam ciężko tu. Ale jakbyście nie handlowali nielegalnie, to byście tu nie byli.
Odliczo.
Zatrzymaj się przy bramie, wydaj rozkaz przetransportowania wszystkich więźniów.
Eto men. Stanowka nażnej dambra ać wydacie rozkaz perewozku всем zaklutników, nażnej poszli ku maszynu.
Eee, dobra. Ku maszynu. Eee, czy ja mogę to zrobić z tego poziomu, czy muszę tutaj podejść? Przekaz wszystkich więźniów. <clears throat>
Każdy powlista
Otlikso! My zawsze
I cyk, dwieście
wszystko
kupujemy polska
dolarków.
a dokupić
ruczko ać robota.
A jeszcze kontrabanda.
od Membinita.
Teraz udaj się do sklepu Vlada po narzędzia.
Nie tam instrumento, nie tam kontrabando.
Pamiętaj, bez narzędzi nie znajdziesz kontrabandy. No dobra. To co, ja kontrabandę sprzedać w sklepie Vlada? A, a potem sobie kupić za to rzeczy? Też trochę nielegalne, nie? To powinno zostać jakoś zabezpieczone? Czy nie? Nie no, z pojazdu mogę tylko do ekwipunku. No nic, jedziemy do Vlada. Vlad, dawaj mi e, narzędzia. Ciekaj, ciekajcie, czy ja tu nawrócę? No chyba sobie pojadę dookoła. Jak graliście w Eurotrucka, to w Eurotrucku też był, było kilka takich... Mm, jak to się nazywa? Nie parkingów, tylko miejsc dostawy, że się właśnie wjeżdżało w taki kamieniołom i tak dookoła się zjeżdżało spiralą w dół. I czasami było śmiesznie, bo dawali ci ciężarówkę taką dosyć podstawową, jakoś nie, nie ulepszoną. I czasami ona nie miała mocy, żeby później z naczepą wyjechać stamtąd, nie? I też wtedy ani usunąć tą, tą, tą trasę, ani, <clears throat> ani nie wiem, cofnąć save'a, bo czasami jak źle zapiszesz, to się nie da. Ale dobra, to nie o tej grze dzisiaj. Wracamy, jedziemy do Vlada. Gdzie jest Vlad? Czekajcie, bo ja jestem tu. Dobra, pojadę prosto i potem w lewo. Tak będzie chyba najszybciej. Mm, trzysta czterdzieści plus jeszcze tą kontrabandę, jakbyśmy sprzedali. To jakaś pokaźna sumka byłaby, tylko ciekawe, ile kosztują narzędzia. Tego nie wiem, zaraz się przekonamy. I myk w lewo. Oj. Chyba jakiś znak się przewrócił sam. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, już prawie jesteśmy u Vlada. Zobaczmy, co ty tu masz na magazynie. Ej, czy ja mogę tędy? Teoretycznie mogę. Wjadę mu na podwórko. Nie, dobra, ja stąd wyjadę. E, wjadę sobie tamtędy od przodu. Nie będę chłopowi rył podwórka. Także tutaj cyk elegancko. Vlad już widzę siedzi chyba. Piwko popija. Nie, wódeczkę. No tak, czego ja się spodziewałem. Jesteśmy u ruskich albo... W...
Atajcie.
No, uznajmy, że u ruskich nie, to zwykły obywatel jest. Sklepik otwarty. Cześć, Vlad. Co ty masz tu do sprzedania? Eee, dwadzieścia... Ej, nie są takie drogie te narzędzia. Tylko zobaczmy jeszcze, ile ta kontrabanda będzie warta. Jak ja ją sobie całą przerzucę do ekwipunku.
Ciekawe, ile to będzie kosztować. piętnaście tytoń i sześćdziesiąt kokaina. No dobra. I co jest? Key not found. Czyli co, jeszcze nie ma systemu sprzedaży? Aha. No to fajnie. I co ja teraz z tym zrobię? <clears throat> Na pewno muszę to odłożyć do samochodu na ten moment. Yy, nóż szturmowy bym sobie wziął do rozcinania. Siekierkę, w sensie toporek już teraz mam.
Wasz ostanowka, policyjska baza.
Yy...
Ili wy wydajecie kontrabandę.
A, baza policyjna tam przekaże kontrabandę. Dobra. Czyli jest tak, jak mówiłem, że musimy to zabezpieczyć. Yy, gaz rurka czy rurka? A jak tam broń? <clears throat> Kurczę. Czekajcie chwilkę. Ach, powinno być troszkę lepiej. <clears throat> Albo i nie. No na razie na takie rarytasy nas nie stać. Najtańszy pistolet dwieście pięćdziesiąt plus jeszcze no, tak za dwa magazynki to by było dwieście siedemdziesiąt. Na razie nas na to nie stać. Weźmiemy sobie tak nożyk i, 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 i łopatę. Nie no, łopatę chyba miałem, albo widły. A co ja chcę szpadlem kopać? Dobra, wezmę ten tańszy, może się przyda. No właśnie, tu mam moje ekwipu-, mój ekwipunek, także mam czekan i mam toporek. Także więcej nie będę nic kupował.
Это барский интересен.
E, czy ja to wziąłem za darmo? Czekajcie. A nie. Aha, bo miałem tu więcej kasy. Dobra, nie było tematu. Cyk, pyk, zamykamy limuzynę. Albo jeszcze, albo nie będę tego odkładał. Siadamy, jedziemy na bazę, bo trzeba kontrabandę zawieźć. Sprawdźmy szybko, gdzie to jest. Dobra, my jesteśmy tu, czyli jak ja sobie wyjadę w ten sposób, jedziemy pro-, Przepraszam, nie chciałem. Jedziemy prosto na cmentarz. No puść mnie, gościu. W drzewa się zaplątałem. Myślałem, że to ten chłop mnie blokuje. A już, już chciałem go tu pałką bić, czy tam toporkiem, co tam miałem. Yy, dobra, czyli jedziemy tutaj na cmentarz i potem... Uuu! Uuu! Prawie jak w G T A. Na dwóch kółeczkach, elegancko. Dobra, już nie patrzę mapy, jedziemy prosto i potem w lewo, za, obok cmentarza, przed cmentarzem. I oddamy tą kontrabandę. I zobaczymy, co nas dalej czeka. Czy jeszcze na, na naszym posterunku jakieś przeszukania będą dzisiaj, czy, czy dopiero w następnym dniu. Dobra, jest cmentarz, czyli jedziemy w lewo.
Cyk, pyk, w lewo. Uwaga, mogą się osuwać kamienie, także szybko spierdzielamy stąd. O, maluszek! Ojoj. Panie szefie, to już tak było? Ja tego nie zrobiłem. Uuu, ale militarna baza, patrzcie to. Baza policji. Otwierać drzwi. Zajeżdżamy z papierosami i z kokainą. Będziecie się dobrze bawić dzisiaj wieczorem.
Odlikso. No, poszedł gwarić z oficerem naukowym, ać przekażny jego всем zobraną kontrabandu.
On śpi?
Eno takoże as można powziać się za posredstwo aż strażnej maszynu.
Dawajcie. Nie, chyba nie śpi. Dobra, to się nie uda. Także schowamy ten nóż, nie będziemy pajacować. Przekaż całą kontrabandę. sto pięćdziesiąt.
Obar! A wypier przewieźć maszynu aż Powartnickaja kontrogondry.
Wsiadaj do samochodu i wróć na posterunek. No dobra. Nie masz dla mnie innych zadań, no to lecimy. A radio jest jakieś? O nie! Mam nadzieję, że mi YouTube nie zdejmie dźwięku. Ale to raczej nie jest jakaś popularna piosenka, żeby jakieś prawa autorskie zostały wykryte. Mam taką nadzieję. Ej, panie kolego, proszę zejść. I co teraz? Maksymalnie w prawo i prosto. O, jakiś przemytnik. Kurde, szkoda, że nie mogłem go zatrzymać. Dużo tych maluszków. Czy ten miał spoiler? Albo mi się wydawało. Spokojny dzionek. Łatwe zadanka. Nie spieszymy się, jedziemy pomalutku. <clears throat> Nic nam nie grozi, jesteśmy zabezpieczeni na ten moment. No szkoda, że tej broni nie mogłem kupić. Czy teoretycznie teraz już bym mógł? Ale nie wiem, czy to nie byłaby strata pieniędzy. Czy, czy oni już mogą na przykład mnie atakować w tym momencie? Czy to się zacina? Kurczę, no jakoś tak...
Prawlaczna, wyzednaja slużyn choroszka!
Nie wydaje mi się, żeby to było sześćdziesiąt F P S-ów.
A dalisto wasza slużna nieta przywietrzaja ać siadaty w stancji szach.
A, y... ojoj. Za dużo koni w tej maszynie jest, ja nie mogę jej ogarnąć. A lustereczko? Coś widać w lustereczkach? Nie, nic. Dobra, zostawię tak. Nie, dobra, już cofnę. A później, żeby nie było... Żeby nie było problemu, że...
O, dobra, teraz git. Elegancko zaparkowane. Patrzcie. Pa, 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 pa. Elegancko, bez patrzenia w lusterka. Bo ich, kurczę, nie mam. Ej, to się nic nie stało, szyba tylko z przodu wybita. Bah. O, Polska. Polska rejestracja, prawie że. Siema, Repnin. Nieważne, dobra, nie chcesz ze mną gadać. To sobie wchodzimy przez środek i co? I kończymy dzień. Gratulacje, świetnie się dzisiaj spisałeś. Jak widzisz, twoja praca nie ogranicza się do ciągłego siedzenia na posterunku. Okej. Okej. A może ja bym to już zakończył dzisiaj? Takie krótkie, piętnaście minut. Co wy na to? A w kolejnym odcinku zrobimy sobie dwa dni, o ile będą tutaj. Wtedy to też szybciej ogarniemy. Myślę, że tak, to będzie dobry pomysł. Także ja idę tutaj się przespać. Nie popełnię tego błędu co poprzednio, a więc normalnie sobie pójdę spać. Zobaczymy statystyki z dzisiaj. Chociaż tu za dużo też nie będzie. Co my tu mamy? Dostarczona kontrabanda siedem, dostarczeni więźniowie dwa, zakupione przedmioty dwa, utrzymanie własności trzy, wynagrodzenie pracowników trzy, utrzymanie pojazdów piętnaście, czyli jesteśmy dziesięć dolarków na plusie z dzisiejszego dnia, także wyszliśmy na plus. Ostatnio to tak mieliśmy chyba sześćdziesiąt, siedemdziesiąt na minusie, bo puściliśmy nie tych, co trzeba. Ale tak, zakończamy dzień. Ja się będę z wami żegnał. Widzimy się w kolejnym odcinku, zapewne w przyszłym tygodniu. W środę zapraszam na Banner Kinga.
Stajać! Nasza drobny niepraca dennaja aćko!
Cicho, cicho. Tak, w środę zapraszam na Banner Kinga. W czwartek nie wiem jeszcze co. Może ten Punch a Bunch, który było w poprzedni czwartek. I w piątek kolejny Banner King. I jeszcze takie pytanie, ale to już nie dzisiaj. Dobra, to już będzie przy okazji Banner Kinga. Także życzę wam miłego wieczoru. Siemanko.